No myślę, że cała publiczność piłkarska jest zawiedziona tymi występami naszej reprezentacji, szczególnie tym pierwszym, kiedy daliśmy się zaskoczyć drużynie Ukrainy. I to na pewno było dużo takiego rozczarowania wokół tego meczu. To najważniejszy mecz chyba pod wodzą trenera Fornalika i najważniejszy mecz zdecydowanie na razie do tej pory w tych eliminacji. I takie rozczarowanie, można powiedzieć, bo jednak te dwie pierwsze bramki w jakiś sposób były wręcz nie do uwierzenia, że to się stało. No i cóż, ja myślę, że można się pastwić nad piłkarzami, nad trenerem, jak podeszli do tego meczu, jak się przygotowali taktycznie, mentalnie i tak dalej, ale moim zdaniem wydaje się, że błędy zostały popełnione dużo wcześniej. Tak dokładnie nie było, że gdzieś tam w czasie meczu z Ukrainą popełniliśmy tak diametralne błędy, że prawdopodobnie w dużym stopniu ta porażka przyczyni się do tego, że na Mistrzostwa Świata do Brazylii jednak nie pojedziemy, bo zostało nam 5 spotkań, z tego 4 na wyjeździe, więc to po prostu automatycznie stawia nas w pozycji niesłychanie trudnej. I ja tak analizując to, co się działo, to myślę, że trener tutaj razem ze sztabem musieliby jak najszybciej zrobić taki rachunek sumienia, rachunek takiej tej całej historii, to co zdarzyło się po meczu z Anglikami. Pamiętamy, jaką euforię przeżywaliśmy w kraju, kiedy nasz zespół grał z Anglią wyrównany mecz, a nawet powiedziałbym, byli lepsi od Anglii. Skład był w miarę scementowany, skrystalizowany, czyli coś w jakiś sposób się rodziło, można tak powiedzieć. Trener w krótkim okresie dotarł do tych chłopaków, że po Euro oni się zbudzili, czy zaczęli wierzyć w siebie. I w okresie po Anglii do tego okresu z Ukrainą wydarzyły się po drodze jakieś rzeczy, które diametralnie zmieniły obraz naszego zespołu. I nie wiem, czy te mecze, nie wiem, z tą trzecią Rumunią, którą pokonaliśmy w Maladze, czy wcześniej te sparingi takich naszych ligowców w Turcji na przykład nie utwierdziły trenera, że można szukać zawodników w tak trudnym momencie dla nas, bo jednak ten mecz z Ukrainą był takim jakby docelowym spotkaniem. Absolutnie jest to jeszcze jakby szansą na to, że będziemy widzieć bardzo dobrą naszą reprezentację, taką choćby jak choćby w meczu z Anglią, bo jednak potencjał w drużynie jest. Jak się przeanalizuje indywidualnie tych zawodników, którzy są w naszej reprezentacji, to ja mówiłem już to jeszcze przed Euro, że ja na papierze takiej reprezentacji, powiedzmy w tej nowej piłce nożnej, w tej nowej historii powiedzmy środka lat 90. aż do dzisiaj, to nie widziałem, żeby tak dobrzy zawodnicy grali w takich dobrych klubach w lidze francuskiej, w niemieckiej, w angielskiej. I to potwierdza fakt, że brakuje nam takiego scalenia, brakuje nam tej atmosfery w zespole i brakuje nam praktycznie zespołu z tych zawodników indywidualnych, bo mówimy, że na papierze to są zawodnicy lepsi niż na przykład drużyna Ukrainy, wcale nie gorsi niż Anglicy, chociaż ci mają bardzo dobre nazwiska. Więc wydaje mi się, że jest szansa na to, aby w krótkim czasie, bo mówimy o krótkim czasie, to są 2 miesiące do kolejnego meczu eliminacyjnego, poprawić jakość gry naszego zespołu. Ale to i tak podejrzewam nie będzie jeszcze taką gwarancją, że pojedziemy na te mistrzostwa, bo jednak, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy tylko jeden mecz u siebie z Czarnogórą, z którą musimy w jakiś sposób się bić o ten awans, bo ten pociąg do Brazylii w jakiś sposób nam się oddali, przynajmniej o dwie stacje, a w nim Anglia i Czarnogóra. I oczywiście jest szansa na to, żeby nasza reprezentacja w krótkim czasie szybko poprawiła grę, przede wszystkim mentalnie, bo tu trzeba podnieść pewność siebie tych zawodników, trzeba w jakiś sposób zbudować atmosferę pozytywną wewnątrz zawodników, bo wiadomo, że kibice troszkę są zawiedzieni tym wynikiem, prasa jest zawiedziona tym wynikiem, więc te wszystkie faktory musimy w jakiś sposób odsunąć od reprezentacji, czy reprezentacja wewnątrz i przeanalizować to, co się do tej pory działo, czyli wrócić, podejrzewam, do tej bazy, którą wypracowaliśmy w meczu z Anglią i na tym tworzyć jak najszybciej jakąś taką nową nadzieję na to, że przynajmniej nie będzie kompromitacji w tym Euro, a do końca będziemy walczyć, powiedzmy, i dawać nam samym i kibicom nadzieję, że jeszcze się liczymy i prawdopodobnie na samym końcu gdzieś tego jednego czy dwóch punktów zabraknie, bo przecież ja pamiętam eliminację, gdzie Szwecja, Anglia dwa razy nas ograła minimalnie o punkt. I gdzieś tam tego jednego meczu zawsze brakło i boję się, że ten mecz z Ukrainą będzie takim meczem, który dobitnie będzie nam przypominał, że szkoda, że tak się stało.